Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że PiS robi czystki w P O i nie tylko Tuskowi dostaje się po łapkach.
Jeszcze raz powie pan do mnie, zamknij się, poproszę pana o wyjście z sali.
Zapraszam. Jak wiemy, politycy z każdej partii mają coś za uszami i nie jest trudno postawić ich przed sądem. No to nie jest wyczyn.
Ani Kaczyński, ani Ziobro ze swoją prokuraturą nie zamkną mnie w sensie dosłownym i nie zamkną mi ust. Nikt mi nie zamknie ust.
No i faktem jest to, że przed ten sąd ciągają się częściej niż do kościoła czy na zakupy. <laughs> Ja mam wrażenie, że oni tylko tam się widują, nie? Połowa na głosowania nie chodzi, się w sądzie chociaż zobaczą. Bo nie wiem, czy wiecie, ale pani z P O, pani Joanna Rzet, była prezes klubu siatkarskiego Chemik Police. Mam nadzieję, że to jest po- polska nazwa. Ja to dobrze przeczytałam. Została skazana na rok pozbawienia wolności. Oczywiście w zawieszeniu i zwrot stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych wyprowadzonych z właśnie z tego klubu pieniędzy. Śledczy ustalili, że wykorzystane fundusze zostały wykorzystane do finansowania kampanii wyborczej pani Joanny Rzet z P O. I to było w dwa tysiące piętnastym roku, słuchaj. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dopiero zapadł wyrok, ale... Yy, tak, pani kandydowała na stanowisko posła. Kontrowersje związane z aferą polityczną dotyczącej nieprawidłowości w grupie Azoty Zakłady Chemiczne Police wskazują na nieudolne zarządzanie funduszami i brak odpowiedzialności za podejmowane decyzje.
Halo?
No nie wiem, koło siedemnastej będę wychodzić. Jednak zobaczmy, co na ten temat napisało T V P Info, bo to chyba będzie bardzo interesujący artykuł. Tylko muszę sobie powiększyć jednak czcionkę, bo ja nic nie widzę. Joanna Rzet była prezes klubu siatkarskiego Chemik Police. Została skazana na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu i zwrot do stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych wyprowadzonych z klubu pieniędzy. Śledczy ustalili, że była prezes zleciła innej osobie, również objętej aktem oskarżenia, dokonanie analizy marketingowej dla klubu. Osoba ta w tym czasie nie prowadziła działalności gospodarczej. Mężczyzna wystawił za to cztery faktury na ponad czterdzieści sześć tysięcy złotych. W rzeczywistości żadne analizy nie zostały wykonane. Pieniądze, które zostały uzyskane i wypłacone z klubu Chemik Police, częściowo następnie służyły do prowadzenia kampanii pani prezes, która nie występowała już jako prezes, ale kandydatka w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące piętnastym roku. Mówił w styczniu ubiegłego roku rzecznik prokuratury regionalnej w Szczecinie Marcin Lorenz. Śledztwo w aferze polickiej w sprawie nieprawidłowości w grupie Azoty Zakłady Chemiczne Police dotyczy wielu wątków związanych według prokuratury z oszustwami i innymi przestępstwami na szkodę grupy Azoty Zakłady Chemiczne. Chodzi głównie o sprawę zakupu na blisko dwadzieścia dziewięć milionów dolarów amerykańskich, czyli około osiemdziesiąt siedem milionów złotych akcji spółki African Investment Group wydobywającej w Afryce fosforyty. Zdaniem prokuratury akcje były warte około pięć milionów złotych. Ja pierdzielę, jaki wał. Pierwsze zarzuty w aferze postawiono w dwa tysiące siedemnastym roku. C B A zatrzymało wówczas dziesięć osób, byłego prezesa Z H Police Krzysztofa J., a także byłych członków zarządu Annę P. i Wojciecha N. oraz byłego dyrektora generalnego African Investment Group Tomasza J. No powiem wam, afera ogromna. I nie wiem, czy zauważyliście, ale właśnie PiS tu już grozi Tuskowi, tu wcześniej tego pedofila zatrzymał z P O i zaczyna się takie szukanie ich, bo równie dobrze wyroki mogłyby być dużo wcześniej, ale przed wyborami one dużo lepiej smakują, dużo lepiej wyglądają w mediach i to się dużo lepiej czyta, bo teraz przed wyborami sobie przypomnijmy, a P O, Amber Gold, a jeszcze kolejny przekręt, pani Joanna Rzet tu wyłudziła, to oni chyba się niczego nie nauczyli na błędach. A no Lewica niestety nie ma jakiejś takiej siły przebicia ze swoimi oskarżeniami, bo raczej wyjechali z papieżem, strzelili sobie w kolano. E, Teraz Olejnikowa powiedziała o tym, że Polacy nie pomagali Żydom, kolejny raz strzelili sobie w kolano.
Oj tam, oj tam.
No i jakoś taką moim, moim zdaniem skromnym mają dość słabą pozycję. Ja wiem, że jest bardzo dużo ludzi głosujących na lewicę, ale wydaje mi się, że oni nie głosują za tymi postulatami, tylko oni głosują na lewicę, bo oni mają lewicowe poglądy. Nie ma normalnej lewicowej partii, ale nie chcą głosować na PiS i na Konfederację. Może mniej więcej tak to wygląda. Oby. Ale wracając, w każdej instytucji, zarówno prywatnej, jak i publicznej, chociaż nie, w każdej instytucji publicznej jest wiele sposobów nadużyć. No w prywatnych w sumie też, ale to każdego prywatna sprawa. Jak sobie tam nadużywa swoją własną firmę, to jego problem. Nie ma ostatecznej formuły, która zapobiega przestępstwom. Wszystko w sumie zależy od ludzi, którzy zarządzają instytucją oraz jej jakości podejmowanych ich decyzji. Jednak wiemy, że jeśli chodzi o partię opozycyjną, to PiS ich wszystkich znajdzie i postawi przed sądem. Tutaj jestem akurat przekonana. Tak więc, szanowni państwo, morał tej bajki jest taki, że powinniśmy uważać i bacznie pilnować, kogo oni nam wciskają na ważne stanowiska. Już przecież mamy Sasina i nam chyba naprawdę wystarczy. Aby wy, wyeliminować korupcję we wszystkich takich sferach naszego życia, potrzebna jest skuteczna kontrola nad organami państwowymi, publicznymi. Ważne jest, aby władze publiczne i kierownictwo zapobiegały nieprawidłowościom, a nie reagowały wyłącznie w trakcie kryzysu. Ale przygotowałam dla Was kolejny mój wpis, co by było, gdyby korupcji nie było. Korupcji na świecie. Gdyby na świecie nie było korupcji, byłoby to bardzo pozytywne dla gospodarki na przykład, bezpieczeństwa, demokracji i innych obszarów życia społecznego. E, oto kilka potencjalnych skutków braku korupcji. Lepsze funkcjonowanie demokracji. Korupcja może wpłynąć na wyniki wyborów i procesy parlamentarne.
Co może prowadzić do nieefektywności władz i zmniejszenia zaufania obywateli do instytucji demokratycznych. Brak korupcji w polityce pewnie przyczyniłby się do oszczędności naszych podatków, to jedna sprawa, a druga sprawa do wzrostu zaufania też do polityków, prawda? I takiej stabilności rządzących. Poprawa gospodarki. Korupcja wpływa negatywnie na gospodarkę, obniża jakość usług publicznych, podnosi ceny i łamie konkurencyjność, co ogranicza rozwój rynku. Brak korupcji przyczyniłby się do poprawy jakości usług publicznych, lepszego wykorzystania zasobów i uczciwej konkurencji, co przyczyniłoby się do wzrostu gospodarczego i dobrobytu. Poprawa bezpieczeństwa. Korupcja zwiększa bezpieczeństwo, umożliwiając działanie przestępcom na szkodę społeczeństwa. Brak korupcji przyczyniłby się do poprawy bezpieczeństwa, wzrostu jakości pracy organów ścigania i zmniejszenia zagrożenia terroryzmem.
Ziobro.
Poprawa relacji międzynarodowych. Korupcja może wpłynąć na relacje międzynarodowe, ponieważ sprzyja przemycaniu broni, narkotyków i innych nielegalnych substancji z kraju do kraju. Brak korupcji przyczyniłby się do wzrostu zaufania między państwami, a tym samym poprawy relacji międzynarodowych. Poprawa jakości życia. Brak korupcji przyczyniłby się do wyższej jakości życia obywateli i zmniejszenia nierówności społecznych, ponieważ rządzący mogliby skoncentrować się na realizacji programów i projektów społecznych w sposób ucz- uczciwy i bez, bezkorupcyjny. Tym samym by było tak, że ten, kto da w łapę, to ma, a ten, kto nie ma, żeby dać w łapę, ten nie ma. Mimo tego, że odbywa się to wszystko na publicznym garnuszku. Tak jak właśnie niedawno całkiem e, prywatne wizyty na N F Z e, do badań poza kolejnością, wiecie, za czekoladki. To też jest korupcja. Oczywiście jest to tylko teoretyzowanie, teoretyczne rozważanie takich sytuacji, gdyż korupcja jest bardzo trudnym problemem. Jej likwidacja wymaga zmian w kulturze politycznej i społecznej. I to w każdym kraju na świecie. Kraju na U też. No i ludzie też muszą mieć taką skłonność w końcu do takiego etycznego postępowania, nie? Dopóki my będziemy dawać i brać, no to to tak będzie wyglądało na świecie. Generalnie PiS przed wyborami czyści każdego polityka. Oczywiście tylko opozycyjnej partii, przecież nie swojej. I nie popuści nikomu. I ja jestem przekonana, że Pegasus idzie w ruch. Że szpiegostwo, podsłuchy i inne cyrki już się w Polsce dzieją. Bo co jak co, ale to będą ważne wybory dla naszego kraju. Naród jest podzielony i wystarczy, że taką małą część społeczeństwa któraś z tych partii przyciągnie do siebie, to te wybory wygra. Oczywiście wszystkie wyroki będą zapadać przed wyborami, także wszystkie inne sprawy będą mniej ważne. Ale już tego, że pani ta z artykułu Wałek zrobiła w dwa tysiące piętnastym roku, a mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci i ona dostała zawiasy, to chyba nikt nie wspomni o tym, że to takie trochę poprawa przez Ziobro naszego sądownictwa to raczej mu chyba nie poszło, że te rozprawy jakoś szybciej trwają.
Ale co ja tam wiem? Bo wiecie, jak to jest. Wszystko w naszym kraju robi się tak. Od poniedziałku, przed urlopem, przed wakacjami, przed Nowym Rokiem i przed wyborami. A cała reszta timingu, cała reszta czasu, jak chcesz coś załatwić, to później, zaraz. Za rok, za pięć, nie? Cała reszta ludzi może poczekać. Dajcie znać, kochani, kto z P O będzie następny. To mnie interesuje. Czy macie jakieś swoje typy? I jak myślicie, ilu ich jeszcze będzie? Bo jak sobie wpiszecie w Google zatrzymany polityk P O, to dopiero się zdziwicie. A wpiszcie z ciekawości. No i co myślicie o całej tej dramie? Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam.
Ani Kaczyński, ani Ziobro ze swoją prokuraturą nie zamkną mnie.
Pa!